Cześć, z tej strony TrapL i dzisiaj witam was w kolejnym odcinku, w którym porozmawiamy sobie na temat rapera o ksywie Pophana. No bo ostatnimi dniami jego kwestia po prostu trenduje na amerykańskiej rap scenie. I to tak naprawdę z kilku powodów. Bo po pierwsze, jego muzyka w ostatnich miesiącach bardzo mocno przebija się na rapowym rynku, głównie za sprawą TikToka, a po drugie, do internetu wyciekły także pewne dokumenty na rapera, które wyjawiają, że jest on po prostu kapusiem. I to właśnie od tego momentu cała rap scena podzieliła się na pół. No bo jedna druga momentalnie spisała całą jego karierę na straty. Druga połowa natomiast stoi teraz za nim murem, zważywszy na okoliczności, w których ów kapusiem został. I dyskusje były na tyle ostre i angażujące, że ich wynikiem są nawet nowe bify na rapowej scenie. No jak zwykle jest znów o czym opowiadać, dlatego już zapraszam was do oglądania.
Kiedy spałem po klatkach, dzisiaj śpię po hotelach. Niech się niesie po kamienicach ten melanż, ej! Ulica daje, ulica zabiera, kurwy się patrzą, wyszedłem z podziemia. Lecę po swoje, nie mam nic do stracenia. Miasto wstaje, ja zaczynam melanż. Ulica daje, ulica zabiera, kurwy się patrzą, wyszedłem z podziemia. Lecę po swoje, nie mam nic do stracenia. Miasto wstaje, ja zaczynam melanż.
Polecam wam sprawdzić naszą dzisiejszą piosenkę dnia z linku, który umieszczam w opisie bądź w przypiętym komentarzu. Też od razu na starcie chciałbym wam zaznaczyć, że wyniki naszego trapshopowego konkursu będą na końcu tego odcinka, jak coś. Tak więc wszystko już jasne, a teraz przejdźmy już sobie do naszego dzisiejszego głównego bohatera tego materiału, czyli do dwudziestoletniego rapera o ksywie Pophana, który coraz to szybciej w ostatnim czasie przebijał się na rapowej scenie muzycznej. No właśnie, przebijał się do jakiegoś czasu, ponieważ najprawdopodobniej z uwagi na swoje rzekome kapusiostwo, obecnie jego twórczość jest blokowana w przemyśle muzycznym. Jednak może omówmy sobie to wszystko po kolei. I najpierw kwestia numer jeden, czyli czemu Pophana zawdzięcza swój obecny hype, czemu jest teraz na czasie. No i nie da się w tym miejscu zaprzeczyć, że tak myślę w przynajmniej dziewięćdziesięciu procentach stoi za tym jego jeden z największych hitów pod tytułem Adderall, czy też jak wolicie pod tytułem Corvette Corvette, który był do niedawna jeden z największych trendów na TikToku.
They were like, Pop, why you all like that? Why you talk like that? Why you all like that?
No całej tej piosenki wam puścić tutaj niestety nie mogę, bo zaraz film wyłapie prawa autorskie, ale po tym krótkim wstępie powinniście już wiedzieć, o który trend, a raczej o który hit mi tutaj chodziło. Co warto też zaznaczyć, Pophana jest kolejnym raperem, który pochodzi z Filadelfii i jak dobrze wiemy, z tego samego miasta pochodzi także i Lil Uzi Vert. No i być może dlatego właśnie solidarnie Uzi niedługo później postanowił dograć się do tego kawałka w remiksie. I choć sam osobiście nie jestem fanem tego trendu, który w ostatnim czasie jest to coraz częściej powielany, wiecie, że jakiś początkujący artysta stwarza hit i zaraz po tym dogrywają się do niego wielkie gwiazdy w postaci remiksu. To jednak muszę też przyznać, że ta wersja z Uzim jest naprawdę prześwietna. Czuć było w niej od początku wspólną chemię pomiędzy tą dwójką i przyniosło to także efekty, bo zaraz po tym Adderall zadebiutowało na prestiżowych listach Billboarda i następnie, idąc za tym sukcesem, Pophana nagrał w końcu całą epkę pod tytułem Mad Baby, w której dorzucił kolejne ciekawe hity, jak na przykład Take Off, który wam osobiście też bardzo polecam, czy też Beneficial, no i ogólnie to wydawało się, że chłopaka już nic nie powstrzyma przed długą i udaną karierą muzyczną. Jednak no właśnie, niedługo później do internetu trafiają zdjęcia jego dokumentów prawnych, które wyraźnie wskazują na to, że raper jest po prostu kapusiem, że kooperował on z policją, śpiewając wszystko na komendzie, tak samo jak i dzisiaj śpiewałby na scenie, gdyby nie oczywiście pandemia. W ów dokumentach możemy nawet dokładnie wyczytać całe te jego zeznania. Jednak no właśnie, jest tu jeszcze jedno bardzo duże ale. I są to okoliczności, w jakich raper został ów kapusiem. Zrobiłem w tym temacie nawet mały research i jak się dowiedziałem, w dwa tysiące piętnastym roku, kiedy Popchana miał zaledwie jeszcze czternaście lat, jego najlepszy przyjaciel, również czternastoletni Duval Shield, został zastrzelony na jego oczach. I jakiś czas później raper w końcu za namowami swojej matki, która już wtedy wręcz kazała mu to zrobić, został tym rzekomym kapusiem, czyli poszedł na policję, by przedstawić im po kolei, jak to wyglądało z jego perspektywy i by po prostu wyjawić im wszystko, to co wie na temat zabójcy jego przyjaciela. Tak właśnie to mniej więcej wtedy wyglądało. I na pewno zmienia to bardzo mocno spojrzenie na tą całą sprawę. Ale wiecie jak to jest. Dla prawdziwych uliczników nie jest to żadnym wytłumaczeniem. Jeżeli jesteś kapusiem, to nim po prostu jesteś. Bez względu na te wszystkie okoliczności. I właśnie dlatego chwilę później, przez ten fakt, w internecie zaczęły mieć miejsce coraz to większe dramy. I wszystko zaczęło się od tego, że na tej nowej epce Popchany pod tytułem Mad Baby, na ficie jednego kawałka pod tytułem Beneficial wystąpił inny, ostatnimi czasy szybko przebijający się raper o ksywie Tusi. I dlatego też Trippie Redd napisał chwilę później do niego wiadomość prywatną na Instagramie z zapytaniem, czy wiesz, że właśnie nagrałeś track z kapusiem? No i wiecie, Trippie Redd jest teraz na tym punkcie bardzo przewrażliwiony z powodu nikogoś innego jak Tekashiego six nine, z którym przecież spór toczył latami i który, jak wiemy, finalnie okazał się też właśnie kapusiem. I dlatego też nie miał zamiaru popuścić tego czynu Popchanie, tak jak i nawet nie miał zamiaru tego popuścić teraz Tusiemu. Dlatego chwilę później wrzucił na swojego Instagrama taką serię zdjęć z bardzo wulgarnym podpisem. Tusi natomiast uznał, że Trippie nie powinien mieszać się nie do swoich interesów. Zaczął go też coraz to częściej cisnąć na swoim Instagramie, aż nawet kilka dni później nagrał na niego diss tracka i jego snippet upublicznił w internecie. Czyli jak widzicie, finalnie wywiązał się z tego wszystkiego nowy beef na rapowej scenie, który szczerze mówiąc no nawet nie do końca rozumiem, ale no tak się właśnie stało. Kolejną kwestią, o której dużo się mówiło w kontekście snitchowania Popchany, są screenshoty z rozmów rapera z Lil Uzi Vertem, które jakiś czas temu latały właśnie po internecie i które rzekomo udostępnić miał jakiś ziomek Popchany, których też wyczytać możemy, że Lil Uzi zwrócił się do niego z prośbą, żeby usunął jego zwrotkę z ich wspólnego kawałka, ponieważ nie może zaakceptować tego, co zrobił. Popchana odpisał mu wtedy, żeby przestał, że każdy go teraz hejtuje, bo był tylko lojalny i zrobił tak naprawdę to, co musiał zrobić i że już nikt teraz nie chce z nim nagrywać przez to, co się właśnie stało. A Uzi mu na to: sorry bracie, ale nie mogę tego uszanować, co zrobiłeś. I jeśli spytacie się mnie o tego screenshota, to myślę, że jest on akurat podrobiony. Nie sądzę, by Uzi w taki sposób to załatwiał, nawet jeżeli już by taką decyzję w końcu podjął. Ale o tym też dużo portali w ostatnim czasie pisało i myślę, że też warto wam o tym wspomnieć. No i ogólnie, tak jak mówię, ta sprawa rozrosła się na naprawdę wielką skalę Coraz więcej to raperów, czy też rapowych influencerów zaczęło wypowiadać swoje zdanie w tej kwestii. I chwilowo po prostu rap scena rozpołowiła się na dwie części. Między tych, którzy takie czyny Popchany potępili. Do nich zaliczali się między innymi Lil T J, wcześniej wspomniany Trippie Redd, Drakeo the Ruler, który niedawno tak w ogóle wyszedł z więzienia, Tana for Vegas, czy też Wack sto, Za raperem natomiast wypowiedzieli się wcześniej wspomniany Tusi, two K Baby, Y B N Namir, D J Akademiks czy I'm Don't Tie. I teraz moje pytanie do was jest takie: czy powinniśmy skreślać tego rapera z uwagi na jego czyny z przeszłości? Proszę mi odpowiedzieć na to pytanie w komentarzach, a ja w międzyczasie opowiem wam, jak widzę to ja. Tak więc, według mnie, no co tu dużo gadać, po prostu te jego czyny nie powinny w żaden sposób odbić się na jego karierze, a tym bardziej nie powinien być on blokowany w przemyśle muzycznym. No bo postawmy się tylko na jego miejscu. Masz czternaście lat i twój najlepszy przyjaciel ginie z rąk napastnika na twoich oczach. Następnie jesteś świadkiem w tej sprawie i co? Masz teraz nagle kryć tego zabójcę, bo prawo ulicy tak mówi? Nie rozumiem postawy niektórych raperów, którzy zdaje mi się, że czasami na siłę starają się być takimi prawdziwymi ulicznikami, tyle że głównie przez internet, by no nie wiem, podbudować jakąś swoją reputację wśród ulic, a tak naprawdę gdyby przyszło co do czego, gdyby sami byli w takiej sytuacji, to pewnie postąpiliby w taki sam sposób. No na przykład w taki Trippie Redd, który przecież nigdy jakimś gangsterem specjalnym nie był, a teraz ciągle kreuje się właśnie na taką osobę i ciągle bierze głos jako pierwszy w takich sprawach. Oczywiście przy całej mojej sympatii do tego gościa i do jego muzyki. Też nie możemy porównywać tej sytuacji do sytuacji six nine'a, no bo Popchana nie miał żadnego wpływu na to, co się stało i miał o wiele mniejszy wpływ na to, że zaczął sypać. No a six nine natomiast oczywiście najpierw sam sobie na to zapracował, a potem również całkowicie sam podjął decyzję, że będzie snitchował. No takie jest przynajmniej moje zdanie w tej kwestii. Wasze, tak jak mówiłem, napiszcie w komentarzach na dole. Możecie też dać znać, jak siada wam muzyka Popchany. Jak dla mnie jest naprawdę całkiem dobra. Teraz natomiast przyszedł już czas na nasz konkurs, nasz trapshopowy konkurs. No i może po prostu wylosujemy sobie teraz dwa komentarze z filmu, w którym ów zabawę ogłaszałem, czyli z filmu z podsumowaniem roku dwa tysiące dwudziestego. Kto nie oglądał, to serdecznie polecam, jak coś, zwłaszcza końcówkę, w której rozmawialiśmy sobie na temat przyszłości tego kanału. Jak widzicie, losowanie przeprowadzać będziemy na stronie comment picker kropka com. Jeżeli nie wierzycie w jej wiarygodność, to możecie ją sobie sprawdzić. No i jedziemy z tym, a pierwszym zwycięzcą zostaje Fusher. W takim razie proszę się odezwać do Trapshopu na Instagramie i tam resztę szczegółów dogadamy. Ale uwaga, teraz zwycięzca numer dwa, czyli Oliwia Kmak. Serdecznie gratuluję. Tak samo czekam na wiadomość na Instagramie. I w sumie to już chyba wszystko na dzisiaj. Dziękuję wam po raz kolejny za uwagę. Przypominam o subskrypcji, bo trzysta tysięcy już naprawdę bardzo blisko. Przypominam również o zostawieniu łapki w górę, a tymczasem ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć!